Jestem w okolicach Kalet, e, czyli teren między Tarnowskimi Górami a Lublińcem. Przepiękne lasy, przepiękne tereny, e, szutry, można by powiedzieć klasy premium, przygotowane właśnie idealnie pod turystykę rowerową. W kilku miejscach natknąłem się właśnie na takie miejsca, to są takie stanice rowerowe, gdzie można usiąść, odpocząć, zjeść coś, schronić się w razie czego przed deszczem. Jest podstawowy sprzęt do naprawy rowerów. No Kalety same się reklamują jako miasto i gmina przyjazna rowerzystom i to się zgadza, rzeczywiście jest, jest ta infrastruktura przygotowana tutaj bardzo dobrze. Obcowanie z przyrodą, no, no nic, tylko jeździć i, i czego chcieć więcej. Jedno z najsławniejszych drzew województwa śląskiego, pięciusetletni cis Donnersmarcka.